Dobra, siema widzowie. Są, są już nowe łóżka u nas. Już trochę od dawna. Tak wygląda moje, a tak wygląda Artura. I jest u nas w domu aktualnie kotek. Już go wam pokazywałem. Pewnie już jutro go nie będzie u nas w domu, ani u taty na bazie, czy u niego w pracy, bo to zapewne go odda do jakiegoś swojego kolegi niestety. Trochę mi go jest szkoda, jest normalnie żrany na swoim miejscu, są ściany na swoim miejscu, ale trochę mi szkoda tego kotka.
Ej! Widzowie, widzowie, mogę się odzywać?
No może.
Widzowie, jeśli macie Jinxy, to piszcie w komentarzu.
Może Artur.
Co?
Weź, nie dawaj takich głupich. Jakiegoś nie wiadomo czego. Także, no co, ja z chłopakami zbieramy na, na jakieś GoPro albo kamerkę, nie? No co, subujcie, łapkujcie, dzwoneczkujcie, tam na dole takie przyciski. Tradycyjnie wam mówię. No nie musicie, ale było fajnie. Dobra. Jeszcze kadry na kotka dam. Także co, tam są takie przyciski, które musicie kliknąć i co? I to na tyle. Bye bye.